W dzisiejszym odcinku cofniemy się do naprawdę OG czasów Fortnite przed kilku lat i mówię tu właśnie o trybie, który Fortnite dodał w niedalekiej aktualizacji. Także mam nadzieję, że filmik wam się spodoba. No i co? Piona! A tryb, o którym mówię, to jest po prostu reaktywacja, w którym mamy starą mapę, przyjemny park, wykrzywione wieże i wiele innych OG miejscówek Fortnite. Zapraszam was do oglądania. Graj. No i patrzcie, co my tu mamy na horyzoncie. Zaciszny zajazd, przyjemny park, wykrzywione wieże, zalewik zdobyczy, stęchła przystań, ospałe okrążenia, sklepowa sadyba, butne mielizny oraz piaszczyste połacie. Lecę sobie na przyjemny park, czyli moją OG miejscówkę, do której latałem tak naprawdę pół życia, odkąd gram w Fortnite'a. Tam dalej były potne piaski, to mam nadzieję, że pamiętacie. No i co? Snajpereczka, czy karabin snajperski czterotaktowy. Czekajcie, czekajcie, ja już tu się z kimś biję! O, 91 dostał? Dobra, zaspamiony. Drugi jego kolega jakiś ziutek, dobra, też leży. Trzeci kolega ziutek. Co to za nubki w to grają, jakieś borowiki, kurde. Przynajmniej sobie świat zwiedzimy. Gdzie on jest? Dobra, leży kolejny. Nie wiem w sumie, dobra, wypiję sobie przy nim potkę. Nie wiem, dlaczego mi tak łatwo idzie, ale ja już 3 kile mam obecnie. A dopiero wylądowałem. 40 osób do końca. Bardzo dziwna jest ta gra, że tak wam powiem. O kurde, kolejny typek atakuje. Bardzo się go boję po prostu. Bardzo się boję go. <laughs> Wyleciał sobie borowik. Masz. Tak bardzo chciałeś, to masz. I co? I co ci z tego? I co ci z tego? Co ci z tego, człowieku? Kolejny mnie tu już atakuje. Także już lecimy na kolejnego typuczka, typeczka, że tak powiem. O, dobra. Leży. I kolejny tutaj leży. Dobra. Kile jak powalony robię normalnie. Dobra. Leżysz, leżysz, leżysz. Giniesz czy nie giniesz? Giń, no dobra. Giniesz. Sam tak chciałeś. Patrzcie, co mam! Strzelbę, pompkę. Czyli dużo wspomnień. Kolejna rzecz, rewolwer. O kurde, jak ja dawno rewolwera nie widziałem. Ależ rewolwer musi być kozacki. Mniej więcej właśnie tak wyglądał po prostu mój ekwipunek w tamtych czasach. No i co, jednak chciałoby się wsiąść do tego autka i pojechać sobie dalej, a tutaj trzeba biec, biec i chodzić. No, wykrzywione wieże witają nas! Jak tu mile popatrzeć, jak mile spojrzeć jest na to miejsce, które po czasach jest już OG.
Mamy kolejnego! O kurde! No i zadał mi, rozwalił mnie. 9. miejsce zajmuje karabin szturmowy snajperski, tak zwany SCAR. Miejsce 9 i myślę, że w gotowości. No i co, słuchajcie, w tej rundzie polecimy sobie na inną miejscówkę, na którą latałem i to dość w sumie często. A jest to sklepowa sadyba. I to też jest taka miejscówka OG, moim zdaniem, OG dla mnie, OG mojego życia, że tak powiem. No, trochę grałem w tego Fortnite'a, w sumie od początku powstania nawet. Mam typa! Biało? Leży. Dobra, nie ma. Patrzcie, co tu mam. Karabin szturmowy młot. On zadaje 33 obrażenia w porównaniu do niebieskiego maszynowego. Jest to dosyć... Ile on zadaje? 33. No, różnica jest, różnica jest. Ten za to 106. Tylko trzeba nim trafić. Trzeba nim trafić. Lecę gdzieś, gdzie jest zadyma. Leży! Ajajaj, no i leżę ja. No i myślę, że odcinek dobiega powoli końca. Pokazałem wam stare bronie, pokazałem wam, jak wygląda stara mapa. Zagraliśmy w Fortnite'a starego już po kilku latach. Myślę, że filmik wam się spodobał, a ja żegnam was dzisiaj, witam was jutro. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji. Link w karcie u góry pierwszy. To jest filmik poprzedni z Fortnite'a. Żegnam was dzisiaj, witam was jutro. Ja byłem Żyłka. No i cześć.